Nazwa kursu Szymon Piotr sugeruje, że będzie to kurs o Piotrze. Nic bardziej błędnego. Będzie to kurs o Jezusie. O Jezusie formatorze, który bierze w swoje ręce Szymona, swojego ucznia i przekształca jego życie, zmienia jego życie, nadaje sens jego życiu. Oczywiście w kursie jest wiele historii Piotra i tak naprawdę jego doświadczenia życiowe są kanwą tego kursu, ale tak naprawdę centralną postacią jest fenomen Jezusa, genialnego formatora, który potrafi z najsłabszego narzędzia uczynić narzędzie najmocniejsze, najsilniejsze. Zapraszam na ten kurs, ponieważ jest on dedykowany każdemu, kto chce na poważnie iść za Jezusem i kto chce być w miejscu, które Jezus dla niego przygotował. Jeżeli zastanawiasz się, skąd w twoim życiu pewne trudne, niezrozumiałe wydarzenia, to ten kurs jest dla ciebie. Jeżeli nie rozumiesz, dlaczego mają miejsca porażki, pewne sytuacje, które ciebie łamią, podcinają skrzydła, to ten kurs wyjaśni ci to. Jeżeli chcesz nauczyć się, w jaki sposób to, co trudne, to, co przegrane, przekuć w fantastyczne zwycięstwo i oddać to w ręce Jezusa, by budowało to Kościół, to koniecznie przyjedź na ten kurs, ponieważ on pokaże ci, w jaki sposób przeżyć chrześcijańskie życie, by naprawdę stało się zwycięskie. Bardzo serdecznie zapraszamy ludzi, którzy w Kościele nie są świeżakami i którzy w formacji chrześcijańskiej przeszli już pewną drogę. Jeżeli dopiero co się nawróciłeś, poczekaj jeszcze z zapisem na ten kurs, nazbieraj różnych życiowych, także trudnych doświadczeń, wtedy przeżyjesz ten kurs znacznie głębiej. Ale jeżeli idziesz za Jezusem już jakiś czas, może właśnie długi czas, być może jesteś już w takim miejscu, że niewiele formacji chrześcijańskiej cię rusza, bo już tak naprawdę wszystko widziałeś, czasami mamy takie myśli w głowie, to ten kurs jest szczególnie dla ciebie. Doświadczenie pokazało, że wielu ludzi bardzo zaawansowanych w formacji chrześcijańskiej przeżyło na tym kursie prawdziwy przełom, prawdziwe takie miejsce oświecenia i doświadczenia zupełnie nowej perspektywy. Kurs jest bardzo mocny, bardzo głęboki. Kurs pozwoli właśnie zrozumieć to, co na pierwszy rzut oka często jest niezrozumiałe. Wyjedziesz z tego kursu pełen perspektyw, wyjedziesz pełna nadziei, wyjedziesz szczęśliwy, że Jezus jest przy tobie i wszystko, co jest częścią składową twojego życia, potrafi wykorzystać do budowania Kościoła. Bardzo serdecznie zapraszam na kurs Szymon Piotr, Formacja Skały.